Nowy program Małgorzaty Rozenek Piekielny Hotel od początku wzbudza spore kontrowersje. Jednym się podoba Małgosia w roli prowadzącej, innym niekoniecznie. Jedni dostrzegają w niej następczynię Magdy Gessler, inni sugerują, że nie do końca zna się na temacie, który przedstawia. Sama Małgorzata bardzo przyjmuje się krytyką i bierze wszystkie uwagi do serca i chciałaby dać z siebie jeszcze więcej i dać z siebie wszystko. W związku z tym nalega na spotkanie z Gordonem Ramsayem, czyli twórcą i prowadzącym oryginalnego Piekielnego Hotelu. Liczy na to, że mógłby jej dać kilka rad, jak być bardziej piekielną, jak lepiej odnawiać hotele i jak lepiej wypadać przed kamerą bardziej autentycznie. Rozmawiała już na ten temat z Magdą Gessler, która w T V N jest, no, nie, nie ukrywajmy tego, królową i bardzo wspiera Małgosię. Miejmy nadzieję, że do spotkania z Gordonem dojdzie i że pomoże Małgorzacie Rozenek w tym, aby jej program był jeszcze lepszy i zdobywał jeszcze większe rzesze widzów.